Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse. Witam Was na moim i samca Alfa kanale w czwartkowej renowacji. Moja internetowa żona zażyczyła sobie, żebym zrobiła renowację baru w Glimmerbrook. No słuchajcie, jak ja mogłabym odmówić? No po prostu jak ja mogłabym jej odmówić? A zresztą ten bar, no chodził troszkę za mną, żeby go zrobić, bo jednak był bardzo smutny i taki, no w sumie średnio mi się wydawał magiczny. Trochę taka bieda, nie oszukujmy się. Zresztą niektóre rzeczy, a głównie te ze świata magii, jeżeli chodzi o budowlę i jej, no to <laughs> są słabe. Dopiero jak zaczęli współpracować z Jamesem Turnerem, z Deligresi, czy właśnie z Lil Simsy, zaczęły dopiero te budowy jakoś wyglądać? Te budynki? Budowy, budynki? Jak zwał, tak zwał. Tam doktor Ashley bodajże jeszcze też brała udział. No naprawdę pełno fantastycznych zagranicznych Simstuberów. No, wzięło pod swoje skrzydła i to chyba zaczęło się od Komorebi. Jeżeli dobrze pamiętam, od Komorebi domek taki pokazowy w zjawiskach paranormalnych robiła doktor Ashley i chyba dalej już to też robili inni Simstuberzy. Więc no dlatego chyba te wiejskie sielance budynki są jakoś jeszcze znośne. Chociaż tutaj to nie mam pewności, czy w 100% ktoś wziął je pod swoje skrzydła. Chciałam troszkę wyjść ze strefy komfortu i zrobić wykończenie dachów czerwone, ale jednak stwierdziłam, nie, ten biały kolor, który znajduje się w kolumnach i ogólnie tam w wykończeniach drzwi, no chciałam go jeszcze gdzieś dać. Chciałam go jeszcze gdzieś dać, żeby nie wyglądał tak trochę dziko. No i oczywiście kombinowałam z Toolsem. Chora bym była, jakbym z Toolsem nie kombinowała. I powiem Wam, ostatnia aktualizacja jeszcze mi nie wywaliła modów skryptowych. Jeszcze. Nie wiem, jak w grze to wygląda, ponieważ no, trochę czasu zabrakło i nie siedziałam, a chociaż bardzo jestem ciekawa tych brazylijskich potraw i tego, co tam może jeszcze gdzieś coś się doszło, że tak powiem. Bo z tego, co wiem, jeszcze tam jakieś opisy poprawiali. O, będę musiała sobie aż zerknąć, a jak nie, to poproszę samca alfa, żeby zerknął za mnie, no bo wiecie, no. Tak, misiu, to tak jest, jak ja jestem leniwą bułą, no to ciebie, że tak powiem, tobie marudzę, żebyś coś zerknął. A potem mi wytłumaczył. No, bo wiecie, to jest ciężka praca czasami czytać. Oj, bardzo ciężka praca. A tak na poważnie, ile można siedzieć przed komputerem? No, niby ja mogę cały dzień, no ale wiecie, no. Czasami po prostu siedzę, bo dzięki temu mam jakieś cebuliony i jakoś to wszystko idzie. Chociaż powiem wam dzisiaj, że spotkała mnie pewna przygoda. Bo wiecie, ja, ciotka wariatka, jestem, że tak powiem, dość mocno za zwierzakami, dziećmi, staruszkami i tak dalej. No i zadzwoniła do mnie taka przemiła pani z gminy pod tytułem Jest kotek. Tak, jest kotek. Wszystko ładnie, pięknie. Kotek potrzebuje domu tymczasowego.
Okej, ponieważ pani, która tego kotka znalazła, natychmiast każe go się pozbyć i wywieźć do schroniska. No, normalne. Ale jak usłyszałam, żeby go jeszcze dodatkowo uśpili, to powiem wam, krew mnie zalała. I gdyby nie fakt, że ugryzłam się strasznie mocno w język i w policzki ogólnie mam pogryzione, to bym chyba tej babsku coś powiedziała, ponieważ wiecie, no ja nie jestem, że tak powiem, ani team lewy, ani prawy, ani nie jestem jakiś team, jeżeli chodzi o religię, ale jeżeli ma się nad drzwiami domu ładny krzyżyk z takim panem, który się poświęcił dla ludzkości, to chyba takie zabijanie braci mniejszych bez powodu jest troszeczkę mi tu nie gra. Wiecie, o co chodzi, tak się nie klei. Nie chcę żadnych wywodów jakichś ciężkich religijnych robić, ale jeżeli już mówimy, że jesteśmy powiedzmy właśnie team ten gentleman, który umarł za nasze grzechy, no to jakby trochę go słuchajmy, a nie żeby było to nadaremno. No bo wiecie, tak mi to trochę się nie klei, że jednak jest jakaś tam symbolika w domu, a pewne zachowania no są... No wiecie. I powiem wam, że ta kotka trafiła do mnie na tak zwany tymczas, chociaż jak mojej mamie opisałam, jaka jest miziasta, jaka jest kochana, jaka jest w ogóle ach, och i trelele, no to chyba moja mama się zdecyduje na czwartego kota. Ta. Czyli będę miała dodatkowy obowiązek, jak będę coś jej załatwiała. No ale mnie to nie będzie, słuchajcie, przeszkadzać, bo na razie mam 10 futrzaków w domu. Samiec też bardzo ładnie to przyjął. Samcze, jestem z ciebie bardzo dumna. No bo wiecie, on mówi, że jest taki mocny, twardy koleś i tak dalej, ale jak chodzi o zwierzątka, to ma tak samo miękkie serce jak ja. Ta. Nie przyzna się, ale jeżeli chodzi o staruszków i dzieci też, ale nie przyzna się, no bo wiecie, męska duma, upór i te sprawy. Tak, więc kotka na razie ma imię robocze, ja ją nazywam Dziesiątka, moja mama już ją nazwała Mila, od pewnej aktorki z Resident Evil, starych filmów, takich wiecie jeszcze. Nie wiem, czy ktoś to w ogóle ogląda, matko kochana, to seria taka dość stara bym powiedziała, ale jakby co, to w Monster Hunterze ona gra. Tak, ostatnio grała w Monster Hunterze. No i na razie ma na robocze imię Dziesiątka i naprawdę jest tak kochaną kotką, że powiem wam, jeżeli się spotkacie z taką sytuacją, że będzie jakieś nieszczęście na ulicy, zmarznięte, no to pomyślcie chociaż, żeby zadzwonić właśnie do tego starostwa, czy do jakiegoś tam urzędu gminy, czy do jakiegoś torzu i żeby ktoś się zainteresował, bo ona ma strasznie odmrożoną jedną łapkę, a tak to jest kot do rany przyłóż. No po prostu do rany przyłóż. I powiem wam, że chciałabym, żeby ludzie też tak byli. <laughs> Do rany przyłóż. Bo ani nie burkła, ani nic i ładnie czyszczenie łóżków i powiem wam wszystko, jestem normalnie z niej dumna. Obce zwierzę już się czuję tutaj też w domu jak u siebie. Już, że tak powiem, Wzięła, zaanektowała sobie kanapę, no i napełniła brzuszek, napiła się i jest szczęśliwym kotkiem. Na razie szukam, bo może komuś zginęła, więc się ogłaszam w internecie, no ale cóż, będę pewnie jej szukała później domu, jeżeli moja mama jednak nie weźmie jej, chociaż znając moją mamę i jej upartość, to ten kot może nawet zmienić kolor futra, jak ona się uprze. I to nie będzie farbowała, tylko kot zmieni to naturalnie. No ale tak bywa. Słuchajcie, na sam koniec, już poza, że tak powiem, kamerą dodałam telewizor, który trzeba było, ale tak bardzo nie chciałam dodawać telewizora tutaj. Tak bardzo nie chciałam, ale jednak trzeba było dodać. I tak, jest na tym pięknym kominku, który też doszedł właśnie w świecie magii. Ogólnie chciałam, żeby był lekki taki miszmasz, ale miszmasz taki zamierzony. Nie, że ktoś wziął, przewrócił się z dekoracjami, tylko rzeczywiście zamierzony. Również miałam trochę problem, żeby zrobić przejście za bar, ale stwierdziłam, że przecież jakby obsługa może przecież wchodzić od balkonu, patio, czy jak to tam się nazywa. No nic, jak chcecie pobrać, to jak najbardziej jest udostępniony w galerii. Moje ID irse88. Zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania i komentowania. No i dawajcie pomysły, co dalej będziemy dawać pod renowację. No. No to co? Buziaki, pa pa!